Samo południe, dokument tekstowy mi nie szkodzi, czas szybko leci, że nie wiem, ile minęło godzin. Godzin się nie liczy, szczerze mówiąc mam to w dupie. Teraz jestem w transie, chujo mówię paszu won, paszu won. Właśnie tak, człowieku, dobrze słyszysz. Mówię to do grona, które osób milion liczy. To są ludzie, wiesz, chyba tak mi się wydaje, bo czasem zachowują się jak w fabryce małpek, bezkarnie, bez przerwy, jeden na drugiego skacze. Ten lepszy, ten gorszy, no kurwa tego nie trawię. Nawinąłem wszyscy równi, wszyscy tacy sami. Mam jakoś lubić ludzi? Argumenty daj mi, no daj mi je, bo już kurwa czekam długo, one dawno skończyły się, jak na Polsacie Hugo. Z uśmiechem na twarzy mówię, że nie zmienię zdania. Jak coś ci nie pasuje, to krótkie wypierdalaj.